Cześć, z tej strony Kuba Seweryn. Po małej przerwie spowodowanej różnymi perypetiami życiowymi postanowiłem nagrać dla Was film w tym oto momencie. E, chcę nagrać dla Was film o tym, a jak w pewnym sensie ustrzec się dużej ilości kontuzji podczas zintensyfikowanego czasu mocnego treningu, na przykład podczas obozów treningowych i po tych obozach, czy też podczas przygotowań przed sezonem, kiedy praca na treningach jest bardzo intensywna, jest jej bardzo dużo, a, a co za tym idzie, bardzo często jest też bardzo dużo kontuzji spowodowanych, spowodowanych często tym, że no, jesteśmy zbyt ambitni, zbyt mocno chcemy poprawić nasze wyniki w krótkim czasie. I z tego powodu postanowiłem przybliżyć Ci zjawisko superkompensacji. Superkompensacja być może brzmi super skomplikowanie, ale tak naprawdę jest super prostym zjawiskiem. Superkompensacja to jest tak zwana regeneracja z nadmiarem. Czyli jest to to zjawisko, o którym mowa podczas progresu. Jeżeli chcemy wykonać progres, to trenujemy, powodujemy jakieś przeciążenie małe naszego organizmu, nasza forma na chwilkę spada, mamy taki dołek energetyczny, po czym jemy, śpimy, regenerujemy się i nasza forma rośnie. I ten moment, kiedy nasza forma przekroczy ten taki próg przed treningiem, czyli nasza forma wzrośnie, na przykład podnosiliśmy osiemdziesiąt kilogramów, a na następnym treningu podniesiemy osiemdziesiąt dwa i pół kilograma w przysiadzie na przykład. Ten moment to jest ta superkompensacja i to jest takie zjawisko, którego oczekujemy w treningu, które jest bardzo oczekiwane. Ja na, przygotowałem dla Was taki, taką, taki rysunek, można powiedzieć. Nie wiem, czy jestem utalentowanym e, rysunkowcem, jakkolwiek, e, ale w każdym razie przygotowałem dla Was taki bardzo prosty e, obrazek. I teraz możecie sobie tutaj spojrzeć na, na wykres. To jest wykres e, ogólnie rzecz biorąc formy. Nasza forma przed pierwszym treningiem, załóżmy, że zaczynamy sezon przygotowawczy, nasza forma jest na poziomie zero. I teraz my, trenując, obniżamy w pewnym sensie naszą formę, bo zajeżdżamy się, nasze zmęczenie rośnie, nasza forma jest niska i na samym końcu treningu zaczyna się nasza regeneracja. Idziemy do domu, spanko, jedzonko i tak dalej. I nasza forma po tym, jak zregenerujemy się w dobry sposób, jest odrobinę wyższa niż w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy. I teraz następny, po raz kolejny e, następuje trening. Zobaczcie, że to zmęczenie już nie jest na tym samym poziomie, ono jakby spadło tak samo, e, spadło tak samo mocno, ale jednak z wyższego poziomu, więc nasza forma później, po kolejnym zregenerowaniu się, jest jeszcze wyższa. I teraz w tym wszystkim chodzi o to, że Tak, taka superkompensacja to jest taka wzorowa, wzorowy e, sposób na to, jak progresować ogólnie rzecz biorąc w sporcie. Natomiast jest to taki troszeczkę utopijny sposób i ten sposób to można powiedzieć jest coś takiego niedoścignionego, coś cze-, właściwie do czego się dąży w takim stałym procesie treningowym, długoterminowo, ale ciężko coś takiego osiągnąć. Natomiast w, w trakcie sezonu, w trakcie przygotowań do sezonu, a potem w trakcie sezonu są różne etapy. I na przykład w trakcie przygotowań do sezonu mamy do czynienia jednak troszeczkę z innymi warunkami, w których nie, po, nie możemy pozwolić sobie na taki powolutki proces treningowy, w trakcie którego e, robimy powolny progresik, tylko jednak na przykład mamy miesiąc albo dwa miesiące na to, żeby się przygotować i wejść w sezon, na przykład pierwszy mecz gramy za dwa miesiące i potrzebujemy za dwa miesiące być w super formie. I teraz zazwyczaj e, musimy zbudować formę, więc nakładane są na nas obciążenia, jakaś wytrzymałość, siła, różne rzeczy, ale mniejsza z tym, jakie to są obciążenia. E, ważne jest to, że tak naprawdę nasz, nasz trening wtedy powoduje troszeczkę inny, e, powoduje inne rzeczy i ja tutaj pokażę teraz e, na, na przykładzie wykresu to, co się dzieje z naszą formą w trakcie takiego sezonu przygotowawczego, czy też na przykład w trakcie obozu treningowego. Zobaczcie, tutaj jest forma początkowa, ona spadła podczas wysiłku i teraz była regeneracja, ta regeneracja była za krótka, bo jest kolejny trening i ta forma jeszcze bardziej zapada, tak? Jest mniejsza niż była na początku, nawet po regeneracji. Jest kolejny trening i teraz myk polega na tym, że jeżeli tych treningów jest dużo w krótkim czasie, to naszym zadaniem, jeżeli chcemy wypocząć z nadmiarem, czyli jeżeli chcemy tak naprawdę, żeby nasza forma wzrosła, jest zwiększyć ilość regeneracji. Skoro w jakimś krótkim e, czasie po prostu było bardzo dużo treningu, to nie ma możliwości, żeby regenerując się w taki sam sposób jak w zwykłym treningu, żeby być tutaj, na górze, powyżej tego, powyżej tego, tej naszej takiej zerowej formy, powyżej tego, co, co, gdzie byliśmy przed naszym treningiem. Nie ma opcji, więc naszym przymusem wręcz jest to, żeby zadbać o taką przedłużoną regenerację. I teraz problem polega na tym, że bardzo często trenerzy, mając mało czasu, intensyfikują ten trening i później na przykład wracają z obozu, który trwał tydzień i na przykład zawodnicy dostają jeden dzień na regenerację. Po czym wracają i są dalej zajechani i tak naprawdę nie zdążą się odkręcić, nie zdążą się super kompensować, odkręcić. Jest to mniej więcej równoznaczne. I wchodzą w kolejny trening. I potem był fajny obóz i tak dalej, i tak dalej, ale Jakieś kilka dni po obozie nagle okazuje się, że zaczynają się, zaczyna się plaga kontuzji w drużynie, jakichś malutkich naciągnięć i tym podobnych rzeczy i nie powoduje tego nic innego jak po prostu przeciążenie. Po prostu e, nasz układ ruchu jest przeciążony i nie dostał, nie dostał e, możliwości na to, żeby się odpowiednio zregenerować. No więc co? Więc reaguje jakimiś naciągnięciami, jakimiś przeciążeniami i tak dalej, i tak dalej. A gdybyśmy e, po prostu zastosowali przedłużoną regenerację, na przykład trzy dni po takim bardzo intensywnym obozie, trzy cztery dni odpoczynku, no w ogóle co, co to w ogóle za, za trener ze mnie, że mówię, że trzy dni odpoczywać, nie? No pain, no gain, nie no. W każdym razie chodzi o to, że naprawdę potrzebujemy dłuższego czasu odpoczynku po to, żeby ta nasza forma zdążyła wzrosnąć, bo jeżeli nie zdąży wzrosnąć ta forma, nie damy tego odpoczynku, to ten obóz tak naprawdę dojeżdża nas i nie powoduje progresu. Więc jakby po co ten obóz był w ogóle? No nie lepiej byłoby zostać, e, nie wiem, na własnych obiektach, nie wiem, w miejscu swojej sali treningowej, w, w, nie wiem, na swoim korcie, na swoim boisku, nie płacić za ten wyjazd, y, normalnie trenować i powolutku sobie zrobić jakiś mały progres. Nie lepiej byłoby to zrobić niż wyjeżdżać, zajeżdżać się i a potem jeszcze płacić za to kontuzjami, bo nie wydłużyło się przerwy wypoczynkowej przez jakąś, przez jakieś takie nadmierne ambicje. A superkompensacja to jest tak naprawdę coś takiego, czego zrozumienie pozwala ogólnie rzecz biorąc logicznie, e, w sposób logiczny prowadzić się e, przez rozwój sportowy. Się lub też swoją drużynę. Więc ja zachęcam Cię do tego, żebyś bez względu na to, czy jesteś sportowcem, rodzicem sportowca, czy też jesteś trenerem prowadzącym drużynę, jakichś, in, jakichś indywidualnych zawodników albo drużynę po prostu sportową, nie wiem, piłkarską, siatkarską, żebyś po prostu przemyślał sobie ten temat, w jakim momencie treningu jesteś i zastosował takie zasady regeneracji, żeby po prostu spowodować tę superkompensację, bo na superkompensacji nam po prostu najbardziej zależy. Cały czas. My chcemy robić cały czas progres. Są momenty, kiedy chcemy się roztrenować, ale to roztrenowanie też jest po to, żeby złapać superkompensację psychiczną na przykład. Więc my ciąg- nam ciągle zależy na tym takim progresie sportowym, e, na różnych płaszczyznach. Więc ten stały progres jest tylko możliwy, jeżeli zastosujemy się do zasad, które przed chwilką przedstawiłem. No to co? Myślę, że przekazałem już dość dużo informacji. Mam nadzieję, że dość dużo informacji się nie przeplatało tych samych, tylko że w miarę to się zazębia wszystko. Ja zachęcam Cię do tego, że jeżeli będziesz miał jakieś pytania, to żebyś zadał je pod spodem w sekcji komentarzy. A teraz to już wszystko i zachęcam Cię oczywiście do subskrybowania tego kanału. Będzie się tutaj ukazywało dużo treści Myślę, że bardzo wartościowych i fajnych, do, jeżeli jesteś sportowcem lub trenerem lub na przykład rodzicem i chcesz zadbać o rozwój swojego dziecka, optymalny rozwój swoje, swojego dziecka. No to co? Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!